Witajcie, dzisiaj taki kolejny wrzut z ręki, z łapy, że tak powiem, na szybko. Widzę, że jest bardzo dużo fajnych projektów boksów, bardzo mnie to cieszy, bo fajnie się rozwijacie i idźcie dalej w tym kierunku. Tylko nie zapomnijcie o jednej rzeczy, o tym, jak bardzo ważna jest wentylacja. Myślę, że parę słów Wam powiem w dzisiejszym odcinku. Przemyślcie to sobie, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, oczywiście zawsze możecie do mnie napisać, także zapraszam Was na ten odcinek. Widziałem ostatnio sporo filmów, gdzie macie takie boksy porobione, tak jak ja, z regału. No i piszecie, że tak, że tu zasłonimy. Widzicie, ja też tutaj mam roletkę taką, o, nie będzie jej chyba widać, mi się nie wyostrzy. A mam taką roletę, o, tutaj jak widzicie. To wszystko, o, tutaj mam magnesy, którymi to mogę pozapinać. Tutaj też mam taką roletkę, że mogę to dać całkowicie na dół, nie? A ja mam cały czas boks otwarty. Zobaczcie, nie dość, że tutaj mam otwory, przez które wchodzą mi kable do lamp, nie? Tutaj mam taki otwór z tyłu, żeby była też wentylacja. Tutaj też mam, bo to mam na każdym, że tak powiem, poziomie, tak jak tutaj widzicie, pod górną częścią, pod, że tak powiedzmy, nazwijmy to stropem, mam taki otwór, żeby była ta wentylacja, żeby te zbyt ciepłe powietrze z lamp uchodziło. No a tutaj normalnie w tym miejscu jest dół tego poziomu. Teraz mam zrobione tylko na dwa poziomy. I tu też mam dziurę na wentylację. I żeby było ciekawiej, tu też mam dziurę na wentylację, to jest na dolnym poziomie, bo normalnie tu przychodzi płyta, żeby była ta wentylacja taka owiewowa, nie? Żeby z dołu do góry. A do tego jeszcze mam wentylator na każdym poziomie u góry, który miesza mi to powietrze. I tu mam trzy takie tryby. Nie mam osłonki, muszę uważać na palce. On jest trzytrybowy. Zaraz wam pokażę. To jest pierwszy stopień, to jest drugi i to jest trzeci. I jak widzicie, zobaczycie, co się tutaj dzieje, to ten wentylator dmucha mi bezpośrednio na te krzaki Żeby wydmuchiwać to, co jest tutaj. Bo pamiętajcie, że każdy liść paruje. I przeliczcie sobie teraz, jakbym przeliczył, ile tutaj mam liści, nie? Liść paruje i górą, i dołem oddaje wodę, transpiruje. Do tego ziemia też przesycha. Wszystko, co mi się przeleje do podstawki, tak samo odparowuje. Powoduje, że robi się taka wilgotność, gdzie jeżeli temperatura mi spadnie, to jest bardzo wysokie ryzyko wystąpienia różnych chorób podgrzybowych, jakieś tam fytoftyrozy na przykład, nie? I tego staramy się zawsze unikać, niskich temperatur i wysokiej wilgotności. Tutaj jest dokładnie to samo. Tam też jest, widzicie, jeden otwór, tu jest drugi otwór, tu jest wentylator, który dmucha mi na te mniejsze, a tutaj mam wentylator, który, tutaj są kable do tych wentylatorów, także sorki, który dmucha mi na te większe. Sama wentylacja pasywna generalnie może wystarczy, ale niekoniecznie, bo zobaczcie, jaki tutaj się robi baldachim. I nie ma mieszania tu, w tej strefie. W tej strefie, gdzie wychodzi wilgotność z donicy i zatrzymuje się pod tymi liśćmi. To też musi być wszystko tam przemieszane, żeby nam się tam jakieś pleśni, grzyby nie pojawiały. Ja temperaturę trzymam w granicach, zaraz wam powiem, bo tutaj mam taki jeszcze termometr, że tak powiem analogowy. Tu mam 23 stopnie. Tam mam schowany termometr elektroniczny, ale mi padła bateria, także muszę ją wymienić. Czy moje krzaki wyglądają, żeby było coś z nimi źle? Nie, bo zachowaną mam cały czas nie dość, że wymianę powietrza, to jeszcze jest ta wentylacja wymuszona, mieszająca. Żeby nie być gołosłownym, ja staram się trzymać wilgotność na poziomie 60 do 70%. Teraz mam 62, to jest oczyszczacz powietrza, który, że tak powiem, też mi te powietrze jonizuje przy okazji. Dlaczego mam oczyszczacz? Bo mieszkam na Śląsku i mamy po prostu syf w powietrzu. I teraz sobie stoi tutaj w tym miejscu. Tam mam jakiegoś Benjamina. To jest szczepka z tego mojego dużego, który widzicie na live'ach. No i tak, i tutaj mam troszeczkę niższą wilgotność, tak, to się da osiągnąć. Tutaj mam te 62, jest na poziomie dolnym oczyszczacza. Wyżej, wiadomo też, temperatura jest wyższa, para idzie do góry. Tam jest ta wilgotność trochę wyższa, bo u góry krzaki też powoli zaczynają kwitnąć i owocować, ale jak widzicie, tutaj też już mam Takiego o. Także pamiętajcie o tym, żeby mieć kontrolę nad tą wilgotnością, żeby nie pojawiły wam się jakieś choroby odgrzybowe. Każdy listek, który spadnie, każda kwiatek, który opadnie, to wszystko trzeba zbierać, bo to w pewnym momencie zacznie pleśnieć, pojawią się na tym różne grzyby i później mogą być problemy, a wyzbycie się grzybów nie jest takie proste i trzeba ładować po prostu w to chemię. Także pamiętajcie o tej wentylacji. Jeżeli filmik Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dla tych, którzy są nowi, jest przycisk subskrybuj, będziecie dostawali informacje o nowych filmach. Pamiętajcie też o tym, że jest duża zależność temperatury w boksie od wilgotności, którą trzymacie, a też i na odwrót. Ja utrzymuję 24 do 28 stopni, wilgotność 60, 70 do 75% na fazę wzrostu maksymalnie. Przy kwitnieniu, dojrzewaniu owoców 20 do 28 stopni i wilgotność 55 do 65%. Także myślę, że w dzisiejszym filmie to będzie tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do komentowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku.